Witajcie w pierwszym odcinku nowego kanału Kuba Gotuje. Zapewne moi stali widzowie będą mnie znać po głosie z kanału Kuba Naprawia, gdzie reperuję różne y, fajne starocia, głównie grające. A dzisiaj, jakby to powiedzieć, wpadłem na pomysł, żeby poprowadzić równoległy kanał Kuba Gotuje, tak, w którym będę pokazywał Wam różne takie sprawdzone domowe przepisy. I generalnie zaczniemy sobie dzisiaj pierwszym przepisem, który będzie, na który, przepis, który będzie dotyczył chleba pszennego z otrębami. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania materiału. Do przygotowania chleba pszennego z otrębami potrzebujemy tak pół kilo mąki pszennej. Tak, jako że ja będę robił dwa chleby, to podwajam proporcje i zamiast pół kilo daję kilogram mąki, tak. Ja używam typu sześćset pięćdziesiąt, można użyć innej, tak, jeżeli znacie to, jakby to powiedzieć, można y, eksperymentować. Y, można też użyć specjalnej mąki do chleba, tak, ja akurat dzisiaj używam mąki młyńskiej, pszennej. Będą nam potrzebne drożdże, tak, do pół kilo mąki używamy jedną paczkę, na kilogram mąki używamy dwie paczki, są to drożdże instant, tak, w proszku, więc nie ma problemu z robieniem rozczynu, tak, z dzieleniem kostki drożdży na mniejsze, jak ja to mówię, proporcje. Będzie nam potrzebna łyżeczka cukru i łyżeczka soli, to jest na pół kilograma, a na kilogram będzie potrzebne dwie łyżeczki cukru i dwie łyżeczki soli. Będzie nam potrzebne na pół kilo mąki sto mililitrów wody, na kilogram mąki dwieście mililitrów wody, tak, tutaj na oko. Woda, jakby to powiedzieć, musi być ciepła, nie może być zimna, nie może być też gorąca. I łyżeczki, dwie łyżki otrąb pszennych, tak, na pół kilo dajemy jedną łyżkę, na kilogram dajemy dwie. Oczywiście niezastąpiony będzie robot kuchenny z mieszadłem hakowym, żeby po prostu sobie ułatwić życie i to wszystko wyrobić. Mąka, kilogram mąki na dwa bochenki przesiany. Jak widzicie, jeżeli macie taki, ja to mówię, słaby yy, przesiewacz, to warto sypać partiami albo zaopatrzyć się w sitko duże, wtedy szybciej idzie. Jak widzicie, mąka gładziutka. Tak, dodajemy Tak, dwie łyżeczki cukru, tak, bo pokazuję Wam przepis na, tak jak już mówiłem, na dwa bochenki. Dwie łyżeczki soli, ja już tu odsypałem. Dodajemy dwie paczki drożdży instant, całe, hyc. I do tego dokładamy dwie łyżki otrąb pszennych. I teraz, słuchajcie, wstawimy to sobie do miksera. Ja tu będę ciął niektóre sceny, bo niestety, jakby to powiedzieć, ciężko mi się jedną ręką obsługuje aparat, a drugą się wkłada, na przykład do robota się podłącza hak. Więc zaraz założymy sobie miskę do robota i wyrobimy składniki, dodając stopniowo przygotowaną wodę, tak? Jeżeli ktoś ma automat do wypieku chleba, bez problemu to zrobi w automacie do wypieku chleba. Ja natomiast mam tylko piekarnik jak na razie, więc będę ten cały kilogram wyrabiał w robocie kuchennym, a potem będę to piekł w piekarniku. Dobra, słuchajcie, zamontowane, tak, mieszadło hakowe, nie wiem czy widać, widać kawałek. Dobrze jest założyć pokrywkę, tak, bo potem jak wlejemy wodę, to to ciasto będzie szaleć na wszystkie strony. Więc tak, rozpoczynamy ugniatanie. Najpierw wyrobimy sobie wszystkie suche składniki na najniższych obrotach. Ja to mam w tym Boschu mam gdzieś dwójkę. I na tej dwójce chwilkę pomieszamy, tak dwie trzy minutki. I później będziemy zwiększać pomału obroty i do, będziemy dolewać tą dwieście mililitrów przegotowanej wody. Przy czym to będzie zrobione, jako zawsze robię jako eksperyment, bo ciasto musi, nie może się kleić, ale też nie może, jakby to powiedzieć, być takie bardzo zbite. Musi się utworzyć z niego kula. I po dwóch, trzech minutach mieszania zwiększamy obroty na trójkę w moim przypadku, tak, i dolewamy stopniowo tej wody. Jak będzie za mało, dolejemy więcej. Jak widzicie, ciasto już zaczyna powoli się wyrabiać. I teraz, jak widzicie, ciasto się skleja, a my możemy odciągnąć naszą pokrywkę i włączyć maksymalne obroty robota. I wyrabiamy ciasto. Tak.
Wyrabiamy ciasto. Myślę, że tak pięć do dziesięciu minut musimy to wszystko zagnieść. Jak widzicie, to się ładnie tutaj już kulkę układa. Robot zagniata. Zaraz wam powiem, ile jeszcze tej wody tam dolałem, bo to mówię, to trzeba uzupełnić, żeby wyszło nam takie ciasto, widzicie? Zbite w taką, no jakby w taką kulę, w taki półksiężyc. O, widzicie, już się, już się układa. I patrzcie, wyrabia się jeszcze chwilę. Robot cały piszczy, bo on ma przepustowość do pół kilo mąki. Ja go i tak trochę, ja to mówię, uśmiercam tym chlebem, ale i tak działa. Wyrabiał już mi nieraz ten chleb, więc mogę powiedzieć, że Profimix czterdzieści sześć dobrze sobie radzi z taką ilością ciasta. Jak widzicie, maksymalne obroty. Trzeba trzymać tutaj, żeby nie zarobić, wiecie, palec tym ciastem, bo on tak wywija, rozrzuca to ciasto. Możemy śmiało wyłączyć, wstawić pozycję parkowania, tak, i otwieramy nasz robot kuchenny. Patrzcie, tu już hak wypada. O, zaraz wypadnie do tego ciasta. I teraz, auć, gorące, słuchajcie, uważajcie, bo to nagrzewa się ten cały pręt. O, i teraz jak wyjmiemy sobie ten hak, ciasto jest cieplutkie, takie powinno być, to słuchajcie, teraz to ciasto zaraz przykryjemy fartuszkiem i odstawimy do ciepłego miejsca tak na pół godziny. Tak, ja powiem wam co do tej wody. Dobra rada, trochę przesadziłem, jakby to powiedzieć, z tym, e, e, z tą ilością dwieście mililitrów. Naszykujcie sobie pięćset mililitrów wody ciepłej i nalewajcie. Jak widzicie, że jak widzicie już, że to ciasto robi się takie zbite, taka kula, to nie lejecie wtedy, tak? Bo jak przelejecie, no to będzie się lepić. Więc jakby to powiedzieć, naszykujcie sobie pięćset mililitrów. Możecie tak jak ja dolewać, tak? Najpierw dwieście, potem sto pięćdziesiąt, później kolejne proporcje i jak już zobaczycie, że już robi się taka zbita kula, to wtedy już nie dolewacie i dajecie wyrobić się ciastu na najwyższych obrotach. No więc zaraz przykrywam to ściereczką i będziemy mogli po pół godziny leżakowania zacząć wykładać ciasto do foremek.
Dobra, i teraz słuchajcie, póki wyrasta ciasto jeszcze dwadzieścia minut. Ubaczcie, suszarka w łazience wchodzi, ale generalnie yy, póki jeszcze zostało nam dziewiętnaście minut wyrastania ciasta w cieple, to przygotujemy sobie jeszcze pomadę. Pomada yy, da nam efekt, że skórka po upieczeniu będzie taka chrupiąca i wiecie, pół na pół, miękko twardawa. I ja pomadę robię tak, biorę sobie wodę ciepłą, przygotowaną, sto mililitrów, to są znowu na dwa bochenki. Myślę, że jak robicie jeden, to pięćdziesiąt mililitrów wody w zupełności wystarczy przygotowanej. I teraz będziemy dodawać partiami dwie łyżki mąki pszennej i cały czas musimy mieszać, żeby nam nie zrobiły się kluski. Czyli dodajemy, jak widzicie, odrobinkę i teraz cały czas trzeba energicznie mieszać do połączenia mąki z wodą, tak? Do jednego bochenka chleba myślę, że możemy zrobić pomadę z pięćdziesięciu mililitrów wody i jednej łyżki mąki. Do dwóch, do dwóch, y, bochenków nada nam się pomada z dwóch łyżek mąki pszennej i stu mililitrów ciepłej, przygotowanej wody. Jak widzicie, pozostało sześć minut leżakowania ciasta. W międzyczasie włączam piekarnik, tak, ustawiamy grzanie góra-dół. Jak widzicie, tutaj mam inaczej, ale dla tych, którzy mają pokrętła, to będzie taki symbol, o, górna, dolna grzałka. I ustawiamy początkowo temperaturę dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści stopni, tak, i czekamy, aż się rozgrzeje całkowicie. I później Wam będę mówił, bo będzie redukcja temperatury po dziesięciu minutach, ale to już powiem Wam w trakcie pieczenia. Na razie czekamy jeszcze pięć minut. Tak jak widzicie, tu jeszcze zegarek pokazuje nam pięć minut leżakowania ciasta. Pomadę od czasu do czasu trzeba przemieszać, żeby nie stała się mętna. I generalnie zaraz będziemy przekładać do wyłożonych papierem keksówek. I po pół godziny witamy ponownie. Zobaczcie, jak ciasto ładnie wyrosło. Całą miskę, tak, kilogram mąki, całą miskę wypełniło. Dzisiaj nie na podartym stole. Tak, i teraz tak, słuchajcie, jako że mamy dwa, dwie keksówki, tak, standardowa to jest taka keksówka, ja wziąłem taką i troszkę dłuższą, jak widzicie, gdzie foremka familijna i będzie foremka standardowa. Wyłożyłem papierem do pieczenia, rogi wyciąłem z papieru do pieczenia, ładnie obłożyłem. I teraz przecinamy ciasto na pół. Tak, o.
I jedną połowę wyciągamy z miski i wykładamy do keksówki. Zaraz będziemy wykładać drugą. Pamiętajmy, że to ciasto jeszcze troszkę nam podrośnie. O, przed upieczeniem będziemy czekać, aż się piekarnik nagrzeje, więc jeszcze ciasto na chwilę odstawimy, żeby sobie delikatnie jeszcze podrosło. No i teraz jak mamy wyłożone dwa chlebki, to teraz bierzemy ostry nożyk, nacinamy, robimy takie paseczki o, wzdłuż i zaraz przed samym upieczeniem, czyli jeszcze czekamy, aż się nam piekarnik rozgrzeje, podlej-, polejemy delikatnie pomadą. Kto ma pędzelek, może to zrobić pędzelkiem. Kto nie ma pędzelka, no to trzeba sobie poradzić łyżeczką. O, i tak właśnie nasz chlebek będzie wyglądał. Teraz jeszcze przykryję na chwilę, póki się piekarnik nie rozgrze-, nie rozgrzał dobrze. I jeszcze sobie to troszkę ciasto nam porośnie. Dobra, chlebek, słuchajcie, postał sobie jeszcze pięć sześć minutek. Patrzcie, jak podrósł w obu foremkach. I teraz bierzemy naszą pomadę, musimy ją wymieszać, przemieszać. Ona ma konsystencję takiego mleka, śmietany i delikatnie tak polewamy i rozsmarowujemy. Jak ktoś ma pędzelek, będzie prościej, natomiast jak ktoś nie ma pędzelka, to musi dokładnie rozsmarować o, naszą łyżeczką, tak, małą łyżeczką najlepiej. O. I jakby to powiedzieć, zaraz wstawiamy, bo już się kończy piekarnik rozgrzewać, zaraz mi zasygnalizuje, że jest rozgrzany. I wtedy wkładamy do nagrzanego piekarnika nasze chlebki. I powiem Wam, jak je piec, bo też mam swój sposób na to. Dobra, przekładamy ten chlebek, teraz bierzemy na warsztat ten mniejszy. O, I tak samo go obficie smarujemy. Chlebki dwa wstawione do piekarnika w jednym czasie. I teraz czary mary polega na tym, że rozgrzaliśmy piekarnik do dwustu trzydziestu stopni Celsjusza, Celsjusza i ustawiamy sobie na zegarku dziesięć minut. Wciskamy zegarek, czas już nam się liczy, tak, chlebki się pieką. I w momencie, kiedy to dziesięć minut minie, to zmniejszamy temperaturę, pokażę Wam, do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy do zarumienienia, tak, do upieczenia przez czterdzieści minut. No ale zanim to zrobimy, to poczekamy, aż te dziesięć minut minie i zaraz pokażę Wam, jak tutaj tą temperaturę zmniejszyć i ile czasu, tak jak mówiłem, ustawić, żeby się nam ten chleb upiekł. I zobaczcie, zero sekund, wciskamy tutaj, zmniejszamy temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy jeszcze czterdzieści minut. Przy czym wypatrujcie u siebie w piekarnikach, jak to jest, tak? Bo jeżeli macie piekarnik elektryczny inny albo gazowy, no to będzie to zupełnie inaczej wyglądało, trzeba cały czas patrzeć, doglądać. Jak widzicie, tu już czterdzieści minut puściłem, tak, sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół bez zmian, a nasze chlebki wyglądają tak, lekko się przyrumieniły, no ale czterdzieści minut według mnie w elektrycznym piekarniku to jest takie optymalne. Dobra, pieczemy, tak, i po czterdziestu minutach wyciągniemy i ostudzimy nasz chlebek. No i patrzcie, chleby po czterdziestu minutach siedzenia w stu osiemdziesięciu stopniach wyjąłem z piekarnika, wyłączyłem. Od razu możemy wyjąć, tak, bo to nie jest ciasto jakieś tam, wiecie, mm, jakaś beza, żeby to opadło. Tak się prezentują obydwa. Jak widzicie, ładnie jeszcze wyrosły. I teraz tak, studzimy poza foremkami, czyli wyciągamy z naszych foremek, tak. O. Jak robicie w maszynie, to wyciągamy, wiecie, od razu z tej formy z maszyny. A my wyciągamy tutaj, o, krótszy papier był do pieczenia, hyc. Wyciągamy tutaj, jak widzicie, już na nasz, na naszą, o, na nasz stół. Można wystudzić na kratce, ale też można wystudzić na stole. Obieramy od razu z papieru. Tak, bierzemy, o, ściągamy z papieru do pieczenia chlebek. Jak widzicie, bez problemu z papieru odchodzi. Tak samo drugi. O, I jak się wystudzi, by nie był gorący, wiecie, bo się rozleci. Też jedzenie gorącego jest niezbyt zdrowe, takiego chleba. To jak się ostudzi, to sobie spróbujemy. O, patrzcie, tak wyglądają, tak się chlebki prezentują. Tak, o, tak od spodu. Jeden, drugi. Tak, o, nie widzieliście, o. Są, jak widzicie, chrupiąca skórka, tak, tu boki są mięciusieńkie, więc jakby to powiedzieć, jak na razie udane. Zobaczymy po wystudzeniu, jak ten chlebek wygląda w środku. I patrzcie, chlebki ostygły, ten jeden pójdzie w siną dal do rodziny, a ten będzie nasz. I generalnie odkroimy sobie o piętkę i najlepiej, zobaczcie, jak wygląda w środku. I najlepiej taki chlebek smaru-, smakuje z masłem. O, tu mamy masełko, zobaczcie, na ładnym talerzyku. I zaraz będzie próba, próba, co, co żeśmy tutaj wykonali. O, posmarujemy i zobaczymy. Chlebek w ciepłym miejscu przechowywać, tak w temperaturze pokojowej. Można zamrozić, potem można odpiec. O, i patrzcie, próbujemy. Mm. No powiem wam, że pychota. Powiem wam, że ten przepis jest sprawdzony, bo już kilka razy go robiłem. Więc jakby to powiedzieć, śmiało mogę polecić. A jeżeli macie wy jakieś przepisy na chleb sprawdzony, domowy, to dawajcie znać w komentarzu na Facebooku. A teraz wam dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się podobało, to standardowo łapka w górę mile widziana. Subskrybujcie kanał, wchodźcie również na bloga, na bloga kuchennego mojego na Facebooku Kuba Gotuje, czyli Kuchnia na oko, Kuchnia domowa na oko, gdzie znajdziecie wszystkie przepisy sprawdzone w formie pisemnej do wydrukowania. A tymczasem żegnam się z wami i życzę smacznego chleba.